La, la, la. La, la, la. Ja, ja mam takie, a ty?
Witaj, Maryś. Co tam słychać?
Staro bida. Ledwo dycha. Lepiej się jeno czuje, jak syrena mi wibruje.
A, ja też mam mdłości, napady złości, no i wisz, na te bóle kości. Ale jak syrena wyje, to wartko na Mercedesa swego siada. I do remizy wartko szarżuje. Bo ci młodzi to tylko na telefonach siedzą. Wszystko tylko online.
Siedzą, siedzą, siedzą.
A tu papirów tyle, nie mógł to robić.
Mnie to łupie w kręgosłupie. W ręce chrupie. W nodze chrupie, nawet w dupie. Ino mi lepiej, jak słyszę dźwięk syreny, wszystkie te bóle mijają.
Oj, trzeba to wypełnić.
Ojej.
Witajcie! Coście takie zmalkotniałe?
A no wiesz, Stasia, dawno u nas żadnej akcji nie było. Nie było. Nic się w tej straży nie dzieje.
Jak to się nic nie dzieje? Dziewięćdziesięciopięciolecie Straży w Zgłobicach obchodzimy, tak?
No działa.
Dzie- dziesiąty turniej siatkówki grany był? Był. Prezeska to na głowie staje, żeby atrakcję zapewnić. Ja już nie wspomnę o naczelniku. Chłopina to aż se wszystkie włosy wyrwał.
Oj, bidusza, oj.
No i najważniejsi ci nasi strażacy. Oni są do akcji gotowi, czy to dzień, czy noc, żeby pomoc nieść.
No wiesz, Stasia, masz rację. I oto też ta demencja mam.
A głupoty godo rzeźko z ciebie baba. Ja wam tylko powiem, żeby dzisiaj jakiego nieszczęścia nie było.
Nie godaj.
Taki upał.
O!
Wyją, dziewuszki, akcja Jedziemy!
Pomocy! Pomocy! Pomocy, ratunku! Straż! Straż! Pomocy! Pomocy, ratunku! Straż! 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 Pomocy! Pomocy! Pali się.
Pali się, pali się, chodźcie ratować! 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 Pali się, pali się, chodźcie ratować!
Pożar na sali, hej, kto go rozpalił, wiem, słychać w oddali syreny dźwięk. Cała remiza tańczy, płonie stodoła na wsi. Hej, hej, stodoła na wsi. Jedzie wóz strażacki, bohaterzy w akcji. Wow. Cała remiza tańczy, płonie stodoła na wsi. Hej, hej, stodoła na wsi. Jedzie wóz strażacki, bohaterzy w akcji. Wow. Kiedy po tygodniach suszy nadeszły czasy burzy, zalana każda z ulic, więc wóz strażacki ruszył. O, o, o. I na syreny dźwięk, który zapiera dech, auta zjeżdżają na pobocza. O, o, o. Wtedy każdy jeden wie, kto tu gotów pomóc jest, nawet kosztem własnego zdrowia.